Jest 6:00 i zabieram Was dzisiaj na uczelnię ze sobą, ale jest to turbo stresujący dzień, ponieważ jest to pierwszy raz na takich zajęciach, czyli zajęciach w domu spokojnej starości. Mam nadzieję, że wyobrażacie sobie to samo co ja. No, nie będzie tam za kolorowo zapewne. Cierpienie ludzi pewnie tam będzie na dość wysokim poziomie, więc zobaczymy. Oczywiście Wam nie będę tego pokazywać, ale zobaczycie moje odczucia i w ogóle cały proces tego. Postaram się w ogóle coś nagrać. Wiadomo, nie będę mogła nagrywać w większości rzeczy, ale coś Wam postaram się nagrać. Szybko maluję, ogarniam i tak dalej. Nie będę Wam pokazywać tego procesu, bo się spóźnię na autobus, ale musiałam Wam nagrać taki jakiś szybki wstęp. Mas numer 10. 2 minuty muszę wyjść z domu, ale stwierdziłam, że jeszcze Wam pokażę szybko mój outfit. A mianowicie zamówiłam sobie nowy pierwszy scrub. Taki o, proszę bardzo, pudrowy, różowy. I dzisiaj idzie on ze mną na zajęcia, także biorę to, biorę kroksy i dosłownie ubieram się w dresy i widzimy się, nie wiem, w autobusie na przystanku, bo nie mam czasu. Pa. Pół godziny jestem za szybko, więc nie wiem, czy iść bardziej do Lidla, ale w Lidlu co ja będę pół godziny robić. Czy do Maka, ale z kolei jak będę w Maku, to nie kupię sobie jedzenia na uczelnię i wody. Dobra, idę do Lidla, nie ma co. Jezu, powiem wam, że ja się tak stresuję. Okropnie się stresuję, wy sobie nawet nie wyobrażacie. Jeszcze mój kolega z innej grupy trochę mnie nastraszył, w sensie nastraszył. Po prostu powiedział, że mu było ciężko i że no właśnie tak myślałem, że ty taka empatyczna czy coś i że nie dasz rady. I wydaje mi się, że nie dam rady. Ja naprawdę nie nadaję się do czegoś takiego i to jest na przykład właśnie przykład, jak się czasami mnie pytacie, że co jest trudnego na fizjoterapii i tak dalej, na przykład dla mnie to. I to tak ogromnie, ogromnie, bardzo ciężko jest mi iść i tam coś robić, bo ja zapewne będę wychodzić co 5 minut do toalety, bo będę mówić po prostu, że jest mi, nie wiem, słabo, jest mi niedobrze. Będę walczyć ze sobą, żeby się nie popłakać, a wiecie, co jest najgorsze? Że ja dzisiaj powinnam dostać okres. To wiecie, jak moje emocje będą na mnie oddziaływać tam. Będzie po prostu bardzo, bardzo ciekawie. Idę teraz na peron. SKM-kę mam za... Mam 7 minut, więc nie idealnie. O, moja SKM-ka, ale to nie ta, spokojnie. To jest nasza trójmiejska Warszawa. <sighs> Tam w ogóle na szczycie, nie widać teraz, ale jest restauracja. Nigdy tam nie byłam, o Jezus! Nigdy tam nie byłam, ale zawsze chciałam, więc może kiedyś się wybiorę i was zabiorę ze sobą, któż to wie? Albo dam wam znać na pewno na Instagramie, tam wam pokażę, jak to wygląda. <laughs> Jak jesteście ciekawi, jak wygląda restauracja. Nie no, tak czy siak wpadnijcie tu. Please. A ja muszę bilet kupić.
Nareszcie. Jezus, o, było ciężko. Skończyłyśmy, idziemy do domu, a w poniedziałek powtórka. Jesteś na to gotowa, Paula? Nie. Ja też nie. Ale jest dobrze, słuchajcie, ponieważ ja się nie popłakałam. Raz miałam tylko łzy w oczach, bo pani mi zaczęła płakać, ale to tylko raz. Ogólnie uważam, w miarę dałam radę. Myślałam, że będę w gorszym stanie po wyjściu stąd. Jest teraz mega, mega ładna pogoda i w sumie jest troszkę zimno, ale widzicie, jak słoneczko świeci. O, lubię taką pogodę. Jeżeli ktoś się z Was zastanawia, czy na przykład da radę, na przykład chce iść na studia fizjoterapii, ale nie wie, czy sobie poradzi w szpitalu, to ja, osoba, która ma naprawdę ogromny z tym problem i no mówię, łezki mi napływały do oczu parę razy, to jestem w stanie powiedzieć, że dacie radę. Ze mną naprawdę jest ciężko, ale jak ja dałam radę, to wy też dacie radę. Ale nie było aż tak źle. Teraz będę jechać... Oh, ale słońce. Teraz będę jechać do domu autobusem, ale chcę jeszcze podjechać może do Auchan, ponieważ ja bym chciała zrobić takie prezenty dla moich dziewczyn na święta własnoręcznie. Chcę zrobić sole do kąpieli, kupić barwniki, kupić sól, kupić jakieś aromaty, zrobić coś takiego od siebie, jakieś ładne słoiczki, wstążeczkę zawiązać, wiecie, o co chodzi. Tylko nie wiem, czy właśnie chcę zrobić to dzisiaj, czy kiedy. Dobra, słuchajcie, wysiadłam szybciej z autobusu, żeby pójść jeszcze do tej galerii. I teraz tak, plan na zakupy jest taki, że muszę kupić 5, nie, czekajcie, 4, Tomka, Klaudynka, Karix, Daria, 4. <laughs> Musiałam policzyć, ile muszę zrobić prezent. Dla 4 dziewczyn i muszę tak, kupić takie jakieś słoiki. Fajnie by było, jakby one były z takim od razu pokrywką, którą się tak zatrzaskuje. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. No ale jakieś takie 4 słoiki. Muszę kupić sól, muszę kupić olejki. Chciałabym lawendowy albo różany. Barwniki, by zrobić tą sól, układać w takich, nie wiem, jak to też wytłumaczyć, jakby, że na przykład czerwony, biały, niebieski, załóżmy, tak wiecie, o co chodzi, tak ułożyć tą sól, żeby ładnie wyglądała w tych słoiczkach. To chyba tyle. Sól, barwniki, słoiki, a i wstążkę, żeby jakoś to ładnie zawiązać. Jestem ciekawa, ile coś takiego nie wyjdzie, bo wiadomo, jak się robi jakiś taki własnoręcznie prezent, to też trzeba, no, raczej troszkę wydać na rzeczy do tego. Nie zawsze, bo można też zrobić ze słoików na przykład, które mam w domu, a mam masę słoików, ale jednak chciałabym, żeby to jakoś tak ładniej wyglądało, więc to już jest bardziej takie moje widzimisię, bo pewnie za słoiki zapłacę najwięcej, tak zakładam. Ale mi zamarza ręka, muszę schować, bo oh, Nie idzie wytrzymać. No już wam chyba nagram w galerii, jak będę, bo naprawdę mi zimno w rączkę. Na samym początku pójdziemy do Action. Ja już w ogóle na tych vlogmasach to chyba czwarty raz jestem w Action, nie wiem. Pójdziemy do Action zobaczyć te słoiki, bo muszę mniej więcej znać wielkość, ile potrzebuję soli i tego wszystkiego, więc najpierw ogarniemy to, a później resztę. Mamy albo takie słoiczki, albo takie, ale te to już chyba są przesada, bo to za dużo by było. Te trochę za małe, ale są za 7 zł. Wydaje mi się, że pójdziemy w te. Ile ich jest? 6. Dobra, to biorę te 7 sztuk. Nie wiem, czemu powiedziałam 7. Chodziło mi, że 4. <laughs> Kolejny przystanek Hebe i tutaj idziemy po olejki i może jak znajdę płatki róż, ale to nie wiem w sumie gdzie. O kurde, tutaj są takie olejki, ale patrzcie, one są po 30 zł. Dość sporo, a ja myślałam, że to takim malutkim. Ho, ho, ho. Kurde, słuchajcie, tutaj jestem teraz w Rossmannie i tutaj też są takie ceny w ogóle z kosmosu, tylko że to są jakieś takie, wiecie, fancy te olejki, ja takiej zwykłej bym potrzebowała. Przepraszam bardzo, czy znajdę olejek lawendowy albo różany?
Różany eliksir jest na pewno 100%.
Okej, dobra, dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Idę do apteki i może tam coś znajdę. Kupiłam w aptece taki olejek i co prawda też był za 20 zł, ale stwierdziłam, że już mi się nie chce szukać i po prostu biorę ten. Zastanawiam mnie tylko, gdzie ja mogę dostać płatki róż. Jakby jak patrzę sobie tak gdzieś, szukam w głowie płatki róż, to widzę ten obraz, że gdzieś leżą takie popakowane w paczuszkach, ale ja nie wiem gdzie. Stwierdziłam, że idę do Auchan. Mam nadzieję, że tam po prostu coś znajdę. Zastanawiam się, którą sol wziąć, ale chyba wezmę tą himalajską. Wzięłam takie 3 i raczej powinny starczyć. Teraz będziemy szukać i tej róży, i barwników jeszcze. Znalazłam barwniki, mamy takie 3 kolorki płynne, więc weźmiemy coś takiego. Teraz jeszcze podejdziemy do Hebe zapytać się o te płatki róż, może w Hebe będą. Byłam tam, ale nie pytałam o to. Słuchajcie, bo znalazłam tutaj suszone maliny, żurawinę, dzika róża, hibiskus. I faktycznie no róży nie ma, ale jest na przykład owocowa porzeczka, wiśnia. Tutaj są napar owocowy z aronią, z dziką różą, o. I nie wiem, czy po prostu czegoś takiego nie wziąć i wsypać to do tego. Wezmę taką paczkę. Chyba z dziką różą najlepsze będzie właśnie. Mam właśnie o coś takiego mi chodziło. Właśnie wróciłam do domu, godzina 14 i powiem wam, że idę na drzemkę. Jestem tak zmęczona. Kusia nie będzie protestować, Mikusia pójdzie ze mną na drzemkę, prawda? Idziemy spać? Dobranoc! A jak wstaniemy, porobimy te sole do kąpieli. Ej, wiecie, w końcu nie poszłam na drzemkę, bo mój chłopak do mnie zadzwonił, że on musi wymienić kartę w aparacie czy coś i że on zaraz przyjdzie i że musi wymienić tą kartę. No i tak przychodzi i wstałam kwiatki i to wcale nie było, że musiał wymienić kartę, tylko to była zmyłka.
Dlatego mogę nie spać. O, tulipany żółte. Wstałam z drzemki, jest godzina 16. Była bardzo dobra drzemka, powiem wam. Zamówiłam sobie jedzenie. Nie pamiętam, kiedyś miałam taki okres, że pad thaia zamawiałam sobie dzień w dzień. I tak po prostu pad thai, pad thai, pad thai. I nagle przestałam go jeść, nie wiadomo dlaczego. I tak wchodzę teraz na pyszne.pl, bo musiałam sobie tak czy siak coś zamówić, bo nie mam nic w lodówce, musiałabym iść do sklepu i pewnie bym wydała tyle samo pieniędzy. No nieważne. Zamawiałam sobie pad thaia. A jak czekamy na pad thaia, to otworzymy kalendarz adwentowy. Na pierwszy rzut leci NYX. Oczywiście. Mamy tak, osiemnasteczkę tutaj, dziewiętnasteczkę tutaj, zbliżamy się do końca, ale ogarnęłam, że jakiegoś dnia będziemy musieli otworzyć trzy odcinki. <laughs> Otworzyć trzy okienka, ponieważ znowu coś pomieszałam i czy ja tu nic nie mam? A nie, mam coś, okej. <laughs> Znowu coś pomieszałam i źle wyszło. Ej, te chyba będą jedne z moich ulubionych pomadek. Okej. W 19 mamy takiego mega, mega nudziaka. Bardzo ładny też. Burżua! Jaki lekki w ogóle już jest ten kalendarz. Kończymy powoli. Nie fajnie. O! Coś takiego większego. O, 19. I mamy, będzie to znowu chyba co w pierwszym vlogmasie próbowałam jakby wyczuć, co tam jest i to jest chyba to samo. No dobra, ale najpierw otwórzmy sobie osiemnastkę. To są te pomadki, teraz dostałam w innym odcieniu akurat, co w Mikołajki dostałam dwa razy to samo. Czy tutaj będzie róż, czy jakiś bronzer, czy rozświetlacz. Uuu, też chyba róż, a ten chyba jeszcze ładniejszy mi się wydaje, taki brudny. Bardzo ładny. Otwieramy sobie Action! Czym chcecie mnie dzisiaj tutaj zaskoczyć? Uuu, jest tu, słuchajcie, spray do pokoju. Wiecie, taki odświeżający zakładam. Bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba. A w 19 mamy gwiazdkę kula do kąpieli. Spoko, ja lubię kule, więc dla mnie to jest naprawdę mega spoko. Bardzo fajnie. Zobaczmy, co mi chcą dzisiaj te czekoladki ciekawego powiedzieć. No zobaczmy, zobaczmy. Osiemnasteczka. O, ta taka Ferrero Rocher. Ferrero Rocher.
Ferrero Rocher.
Nadal tak samo nic się nie zmieniło, to w środku mi smakuje. 19 otworzę sobie standardowo później. Z herbatek w 18 mamy guma, imbir, trawa cytrynowa. Taka herbatka. W 19 mamy cylion cynamon. Znowu ten cylion. Tyle z mojego otwierania kalendarzy niestety. Patrzcie, co mam. Przyszedł do mnie patka. Jezu. Ale jestem szczęśliwa. Z krewetkami. Ale wam zrobię pewnie teraz smakówę, tak mi się wydaje. Ale nie mam widelca, więc muszę iść po widelec. Dobra, robimy pierwszy taste test. Zawsze kurde zapominam powiedzieć im, że bez chili. Ej, w ogóle miało być 5 krewetek, a jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I jeszcze tofu? Co to w ogóle za jakiś kebab mix?
Jezu, i teraz znowu przypomni mi się ten smak i będę znowu cały czas go zamawiać. O Jezu, mega dobre. Ja sobie odpalam Lost. Jesteście gotowi pobawić się małego chemika, bo ja tak. Pokażę wam, co zakupiłam. Ja wam chyba wszystko pokazywałam, ale zrobię wam jeszcze raz haul. Tak w razie czego. Mamy 3 opakowania soli himalajskiej. Napar owocowy z dziką różą. Wydaje mi się, że coś takiego można dać do tej soli kąpieli, bo to dodatkowo będzie ładnie pachniało. Tak mi się też wydaje. Wziąłem jedno opakowanie, bo to tak troszeczkę, żeby wymieszać z tą solą. Mamy 4 te słoiczki, dla każdej z dziewczyn, żeby było. Mamy 3 barwniki takie płynne i mamy olejek lawendowy. Zacznijmy od tego, że pójdę, ja do Was po prostu wrócę. Z umytymi słoikami, wrócę z miseczkami, łyżkami i gdzieś się zaraz tu rozstawimy. Teraz jesteśmy w moim aktualnym miejscu pracy. Tutaj sobie położyłam kocyk, przeszykowałam sobie 4 słoiczki. Mamy 3 łyżki i 3 miski, ponieważ będzie trzykolorowa ta sól do kąpieli. Więc ja sobie tutaj te 3 miski po prostu rozłożyłam. Wzięłam w razie czego ze sobą papier, bo to na pewno się przyda. Mogłam wziąć w sumie jakąś miseczkę na ten napar, ale dobra. Będziemy tak prosto z tego. Ja chcę to powąchać. Ale pięknie to pachnie. O Jezus. O ja cię kręcę, przepięknie. Sól himalajska. Nie wiem, czy chcę całą przysypywać. Zrobię tak, że po prostu otworzę jedną i po trochu po prostu będę rozrabiać i będę później otwierać i dodawać barwników, żeby nie zmarnować tego, bo nie wiem, ile po prostu tego wyjdzie. Ale no, coś tak czuję, że to będzie mega fajne doświadczenie, mówię wam. Ja się jaram, ja się serio jaram. Tworzę sobie dwie, a tą trzecią zostawię po prostu tak w razie czego, żeby ten kolor w tych barwnikach, jak będę, wiecie, mieszać, cały czas taki sam, jakby o takiej samej intensywności. Czyli dwie na Plan, słuchajcie, jest taki, że będziemy, zaraz to ubarwimy i tak dalej, i będziemy dawać jakiś na przykład różowy, płatki kwiatów, w sensie te róż, później na przykład niebieski, płatki, żółty, płatki i koniec. I zamykać i jakoś ładnie tam to zawiązać. Jeszcze do każdego muszę dodać ten olejek eteryczny. Sposób użycia podano na kartoniku, a ja kartonik wyrzuciłam. Muszę iść grzebać w śmieciach. Wygrzebałam. Mamy sporo. Do kąpieli dodać nie więcej niż 10 kropelek oleju do wanny. Do samej jednorazowo. To wydaje mi się, że tak 20 takich kropelek mogę dać na cały jakby słoik, bo no bo wiadomo, nie będzie, dziewczyny nie wsypią wszystkiego naraz, tylko raczej będą sobie właśnie na łyżeczkę brać i wsypywać. Więc to wtedy nie będzie tak przesadnie, ale nie będzie też tak mocno intensywnie. Wydaje mi się, że 20 kropelek będzie git. Jezus. Czy ja powinnam założyć jakieś okulary? Raz, dwa, trzy, osiem, jeden, dwa. Mieszajmy to. Wydaje mi się, że 20 to jednak będzie za mało na taką porcję soli. Aktualnie będę czasem dokładać. Dobra. Na 9, na 2. Dobra, dodaję jeszcze po 5 kropel. Albo 10. 3, 4, 5, 6, 7. Nie no, wydaje mi się, że jestem z tym za bardzo ostrożna, bo jak serio jest 10 kropli do wanny od razu, tak? To wydaje mi się, że jak na taką sól to O, można by było spokojnie tutaj. Tak wygląda ta sól. Ona ogólnie sama w sobie uważam, że jest bardzo ładna, więc zastanawiam się, czy w ogóle nie zrobić tak, że tutaj dodać te barwniki, co mamy. Różowy, żółty i niebieski do tych trzech i rozłożyć to tak, żeby jeszcze tą wykorzystać jako bez barwienia. Wiecie, o co chodzi? Że po prostu tą, ale nie wiem, czy mi się zmieści do tych słoiczków. Zobaczymy, jak to będzie. Zaczniemy sobie od tego różowego. Nie wiem, ile mam tego wlać. Dobra, może najpierw przeczytam, czekajcie. Dobra, w sumie nic tu nie jest napisane, więc oczywiście na oko. Pyk, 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 pyk. Ej, mega ładnie to wygląda w ogóle. No, przesadziłam z ilością tego. My dodajmy do na przykład tego dużo mniej niebieskiego, czy tam żółtego i zobaczymy, czy to też tak będzie barwić po prostu. I tyle. Hop, hop, hop. Na razie tak zróbmy, zobaczymy. Ej, bo to serio mi nie chce zejść z palca. Ja nie mogę im tego dać. Bo jak one wyjdą różowe albo niebieskie z wanny, te dwa zabarwione zostawię po prostu dla siebie. Ja to przetestuję. A ja chyba im po prostu tą sól, co mi została i tu, i tam, próbuję to rozłożyć tak, żeby starczyło razem z tą herbatą, a z tym raczej się pożegnamy, bo ja nie przemyślałam, że barwnik będzie po prostu barwił. Mi się wydaje, że ja kiedyś robiłam taką sól, kiedyś, kiedyś jak byłam mała, i dodawałam barwnik spożywczy i to normalnie schodziło. Ale teraz, szczerze mówiąc, wolę nie ryzykować, bo dziewczyny mnie zabiją, więc po prostu ładnie do miseczki tutaj dodam im wtedy więcej tych kropelek. I to będzie też sól zrobiona przeze mnie, nie będzie takiego fajnego efektu oczywiście, ale zawsze coś, co nie? Sypiemy tutaj. Może tak, zacznijmy od tych płatków na dół. I zrobimy też takie warstwy, tylko po prostu z tego, tylko mogłam po prostu tego więcej kupić, no. Dobra, ogólnie jak na razie wygląda to całkiem ładnie. Dodamy teraz soli. Jezu, dzięki Bogu, że ja do tej ostatniej nie dałam barwnika. Jak na razie prezentuje się to tak. Tutaj na dole mamy te owocki. Teraz jeszcze to przesypiemy tym. Będzie git! Nie no, nie mogę przeżyć tego, że serio, gdybym dała im to różowe albo to niebieskie i by skończyły po prostu jak ta z Charlie i Fabryka Czekolady, ta od jagód. Pamiętacie to? Skończyłam! Patrzcie. Tak się prezentują te słoiczki. Uważam, że całkiem cute. Jeszcze je się obwiążę wstążeczką i no, całkiem fajnie. O jacie, pięknie. Mam nadzieję, że dziewczyny się ucieszą. Ja bym się ucieszyła. No, jedyna wtopa z tamtą solą, ale jak mówię, ja przetestuję dzisiaj na sobie. Jeżeli będzie dobrze, to Wam też dam znać. Może w kolejnym vlogu, może w tym, zobaczymy. Bo nie wiem, czy wezmę tą kąpiel dzisiaj, czy jutro, ale to po prostu zostanie i no jak będę różowa albo niebieska na TikToku czy na Instagramie, to będziecie wiedzieć, że test się nie powiódł. Mam i czerwoną, i zieloną wstążkę. Dobra, powinno starczyć. Jak nie starczy, to będę kombinować wtedy. Nie, jednak to nie Wygląda ładnie. Tada! Cute? Mi się wydaje, że cute. Tak się prezentuje całość, kochani. Uważam, że jest naprawdę to super prezent i wiadomo, każdy może zrobić to w innej formie. Możecie użyć większego słoika, możecie dodać jakieś inne kwiaty, może coś jeszcze można dodać. Po prostu tak wiecie, poszukać, pomyśleć. Uważam, że mega cute. Można zawsze do tego jeszcze, nie wiem, jakiegoś Mikołaja dokupić i naprawdę bardzo fajnie. Albo na przykład na Mikołajki klasowe. Co prawda już poszło, <laughs> ale może za rok.
Zrobię sobie kąpiel, wypróbuję tą sól, ale nie tą z barwnikiem, tamtą jednak wyrzuciłam. Boję się, że mama mi okrzyczy, jak zabarwię wannę, więc sobie tylko wzięłam tą, która mi została. Zrobię sobie sól, zrobię sobie relaks, obejrzę sobie serial w wannie, nie wiem, może jakieś owocki sobie pokroję, no wiecie, po prostu taki odpoczynek.
Dla mnie teraz chwila relaksu, z Wami się żegnam i widzimy się za 2 dni. Bye!